Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj jedziemy na plażę, bo mamy taki ostatni dzień cieplejszy, także jedziemy, korzystamy z pogody. Właśnie zauważyłam, że taki stary samochód za mną jest i chciałam Wam go pokazać. Zobaczcie, amerykański samochód. Nie wiem z jakich to lat, jak myślisz, 80 któreś, 70 któreś? Także fajnie, amerykańskie auto. Justynka poszła, kupiła taki gummies. Pokaż, jak one wyglądają. O, coś takiego już próbowałaś i ci smakowało, tak?
Bardzo dobre.
Mhm. Przyjechaliśmy po drodze, jak jechaliśmy nad ocean, na farmę. Nie wiemy nawet, jak się nazywa, ale pięknie tutaj jest. Nawet kozy tutaj mają. <laughs> I kwiaty dzikie. Ale dużo po prostu os tutaj lata, trzeba uważać.
It's something in my foot. It's something in my foot.
Co ci się stało? Coś w buciku masz? Dobrze, no. Który bucik ten?
That one.
Dobrze, zdejmujemy.
Yeah, that one.
O tak, coś tutaj było. Okej, wkładaj. O, dobrze. <laughs> Udało się. Także kwiatuszki przepiękne, zrobimy sobie zdjęcia. Tam jeszcze były jakieś owoce. O, Justynka już pozuje. <laughs> O, proszę bardzo, jak ładnie. <laughs> A Milanek tam nadal szuka coś w swoim bucie. <laughs> O, ale ładne te kwiatki. Zobacz, to takie moje ulubione te. Jakie ładne. Cudowne.
Proszę mi tutaj kliknąć. Co?
O. <laughs> Sesja zdjęciowa. Mamy różne warzywka, mamy tam też brokuły nawet. Różne rodzaje kabaczków. Dzieciaczki wybrały sobie już pomidorki.
Jakiś taki krzywy tam wzięła.
Mój? To tam muszę odłożyć i tamten zamienić sobie. Dobra, ja wzięłam kwiatka, ale jakiś krzywy jest, także <laughs> muszę go iść zamienić na drugiego. Przepraszam bardzo. Tu był taki ładny. To też jest krzywy, zobacz. No. Jesteśmy już na plaży, mamy swoje pakunki, za chwilę będziemy szli i zauważyliśmy, że tutaj normalnie jest masa samochodów Corvette, 12 takich samych.
Zamknęłaś.
Teraz muszę zobaczyć, czy zamknęłam samochód. Właśnie jeden sobie tutaj odjeżdża, ale to jakaś po prostu grupa taka, co uwielbia te samochodem. Zajechali sobie razem.
Dobrze, trzymam cię za rączkę. Milanek, o taki, niesie coś tutaj. O, widzicie? Korweta jedna, korweta druga. O, muszę tutaj, o, teraz widać. A, tu mamy jeszcze następny samochód.
Macanito.
Aha, to też korweta, tylko stara. Classic vehicle. Proszę bardzo. A my idziemy w tamtą stronę. Tutaj wszystko pozamykane jest, bo już po sezonie, ale fajnie, bo teraz jest wjazd za darmo na parking.
We're going back home.
O, pokaż, jak ty ładnie wyglądasz, widzisz? No super. Weszliśmy na plażę, tu jest taki piękny piasek. Właśnie tak mówimy, że piasek tak wygląda, jakbyśmy byli na wakacjach w Cape Cod. Rzadko tutaj właśnie w Connecticut można taki piasek zastać. Ludzi tutaj fajnie nie ma za dużo. Także perfect timing. Idziemy opalać się. <laughs> Nie będziemy się opalać, ale będziemy odpoczywać. Muzyczkę ktoś słucha. Już żeśmy się rozłożyły, mamy aż 3 koce. <laughs> Śmiejemy się, że jednym chyba się przykryjemy. Wieje jednak troszkę i jest tak chłodnawo, ale jak słoneczko świeci, to da radę wytrzymać. Nie no, żartuję, nie jest źle. Także kładziemy się, odpoczywamy, dzieciaczki już się bawią, także fajnie, oni uwielbiają plażę, a my będziemy sobie odpoczywać i rozmawiać ze sobą. Nie? No, mama tu się już okryła. Nie wiem, czy ją widzicie. <laughs> Sweterek mamy, też mamy sweterki w razie czego. Cześć, Julianek. Bawisz się fajnie? No. O, proszę bardzo, dzieciaczki. W swoim żywiole. Ja musiałam wyjść do samochodu po prostu po spodnie, bo już naprawdę chłodno tutaj jest. Wzięłam sobie tutaj ręcznik, wzięłam sweterek, bo ja nie wiem czemu, ale weszłam troszkę do wody i ta woda była taka lodowata i teraz od nóg mnie naprawdę ciągnie. Także mam nadzieję, że się trochę ogrzeje. Tutaj bliżej wyjścia to jest o wiele cieplej niż tam od razu nad wodą. To może taki spacerek dobrze mi zrobi.
Don't do it yet.
A co tutaj zrobiliście? Dziurę i będziecie wodę lać, tak?
And then we're gonna get the boat.
O!
This
Ale zimna woda. Właśnie przeleciała na mnie woda na stopy i jest strasznie zimna. Aaa! Wow.
Hey, the more. How come the water's going down? This is not good. The boat is launching out. This is you. You see the boat? There's a playground.
Ej, gdzie jest Julianek?
No tu gdzieś.
No nie było go, nie widziałam.
Oh my God!
Nie ma go!
Where is he? Oh, I feel ahead.
Nie ma Milanka.
I feel ahead.
<laughs> Jak się schował. O. <laughs> Mieliśmy sesję zdjęciową. <laughs> Także zdjęcia zaliczone w tym miejscu.
Like this.
Teraz chłopaczki grają sobie w... Jak to się nazywa? Paletki! <laughs> Zapomniałam, jak to się nazywa. O. <laughs> Milanek to nie wiem, co gra. Chyba w powietrze.
Here you go. It bounced off your head.
<laughs> Dało się.
You have to do this and you have to pass it back. Milan, you got it. Do this when you do it.
<laughs> Teraz mama kontra córka. <laughs> To nie jest takie proste, bo wiaterek wieje. <laughs> No come on, pokażcie klasę.
Yeah, let's watch the game.
Przerwa na snack time. Mamy chipsy Doritos. O, mamy te właśnie żelki, ale one dobre są. Patrzcie, jak wyglądają. Nie wiem, czy będzie widać. O, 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 o.
Doritos.
Tak. Normalnie przepyszne.
Doritos. You need like
A ty lubisz Doritos? Ja. Ale im dobrze idzie.
You got like.
Juliankowi i cioci. Bardzo ładnie. Wow, brawo!
Almost there. Watch out! Okay, stop. We did it. Stop. I gotta pull this.
Taką huśtawkę sobie. Taką huśtawkę sobie zrobili.
Okay, get out. Wait a minute. Get up. Wait, no.
Jeszcze!
I know. Get up.
Oj.
I'm gonna jump. No, go right here. All the way right here.
Huśtawka, ala huśtawka. Zaprojektowana przez Julianka. Marmur architekt.
<laughs> Okay, get off. I need to make it bigger. Okay. I don't. Yeah, you make it bigger. Oh matko.
Co? Fajnie było? Tam na górze?
Oh my. It doesn't look that scary. Oh matko boska.
I thought it was the
Idziemy sobie teraz już na spacer przedwyjazdowy. Postanowiliśmy, że pójdziemy troszeczkę się przejdziemy. <clears throat> Dzieciaczki naprawdę mieli bardzo fajny czas. My też. Także każdy zadowolony. Teraz przed pojechaniem do domku idziemy sobie na taki relaksujący spacer. A koło nas co? Fale relaksujące. Takie relaksujące, że można iść nawet spać. Także idziemy. Dzieciaczkom się nie chce spać. Biegają sobie, o. Proszę bardzo.
See the water.
Przyszliśmy sobie na skałki. <laughs> Wycykałyśmy takie miejsce fajne. Z kamieniami, ale to, oj, rusza się, taki wielki, a się rusza kamień. I fajnie jest. Słońce powoli zachodzi. Milanek bawi się, szuka krabów. Julianek go obserwuje. A dziewczynki sobie siedzą i obserwują przyrodę. Pięknie. Już się ubraliśmy, bo troszkę chłodno.
No, here I made some tickets. Got some tickets for the man. Ma'am, I mean, I kocham ciebie.
Okej, ty wiesz, że ja kocham ciebie?
Tak.
To czemu ty uciekasz ode mnie?
I'm not.
You're not?
I'm walking slow, so I'm not going away.
Oh, good, that's a good idea.
Going away is fast.
Tak?
And not going away is slow.
To? <laughs> Milanek już nie ma siły i tak wraca. <laughs> Nie możesz już iść? No, biedactwo. Trzeba iść.
I can't walk anymore. My legs hurt.
I need to touch our feet. Okay, get come on. No, no, please. I can't do it. I'm almost there. Walk normal.
Wychodzimy już z plaży. Justynka urwała takiego kwiatuszka dla mamusi. <laughs> A mama idzie. Ja wzięłam sobie do powąchania i pachnie po prostu jak bez. No, bardzo ładnie, jakiś śliczny. Przepiękny kwiatuszek. Także wychodzimy z plaży. Zawitaliśmy w restauracji, naprawdę bardzo fajnej. Kiedyś próbowaliśmy już do niej przyjść, niestety nie było miejsca, jak wracaliśmy wcześniej z oceanu, a dzisiaj udało się i miejsce jest. Także mamy fajne siedzenie, zaraz tutaj obok pięknego, pięknego widoku na marinę, na statki. I wybieramy co do jedzenia. Ja w sumie już wybrałam, wezmę sobie zupkę cebulową i jeszcze mam krewetki z jakimś tajskim sosem, pewnie będzie bardzo ostry. Zobaczymy. Tutaj już dziewczynki też sobie coś wybrały, chłopaczki wiadomo co, ryba i frytki. Także czekamy, aż pan przyjdzie i weźmie od nas zamówienie. Takie widoczki tutaj są na tym deku. Pięknie to wygląda. My już żeśmy zjedli bardzo smaczne jedzonko. Moja zupka była bardzo fajna i smaczna. Mamy obiad taki pół na pół w sumie. Dojedliśmy to, co nam smakowało, reszta została. I już wybieramy się do domu. Chcielibyśmy podziękować Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, miłego wieczoru lub też dnia. Pa, pa, pa!